Przesłanie Boże na dziś. Moje dziecko, jest powód, dla którego utrzymałem Cię przy życiu aż do teraz, ale masz tylko kilka minut, aby usłyszeć tę wiadomość i uratować siebie. Testuję Twoją wiarę, więc słuchaj mnie do końca tej wiadomości. Dziecko, obserwowałem Cię od momentu, w którym tchnąłem życie w Twoją duszę. Znałem Cię jeszcze przed założeniem świata. Policzyłem każdy włos na Twojej głowie i zebrałem każdą łzę, którą kiedykolwiek wypłakałeś. Widziałem Twoje zmagania, Twoje wątpliwości, Twoje lęki i Twój ból. Szedłem z Tobą przez każdą dolinę i stałem przy Tobie na każdej górze. Nawet gdy mnie nie widziałeś, byłem tam. Nawet gdy myślałeś, że jesteś sam, niosłem Cię. Zastanawiałeś się, dlaczego tu jesteś, dlaczego cierpiałeś i dlaczego dostałeś tę drogę. Ale teraz Ci mówię, nic w Twoim życiu nie było bez znaczenia. Każdy moment, każda próba, każde wyzwanie kształtowało Cię, oczyszczając jak złoto w ogniu. Nie gardź tym procesem, bo tworzę z Ciebie coś większego, niż kiedykolwiek mógłbyś sobie wyobrazić. Przygotowuję Cię do czegoś wiecznego, czegoś większego, niż może zaoferować ten świat. Moje dziecko, świat Cię oszukał. Powiedział Ci, że musisz gonić za bogactwem, statusem, aprobatą i tymczasowymi przyjemnościami. Sprawił, że uwierzyłeś, iż spełnienie można znaleźć w rzeczach, które przemijają. Ale teraz mówię Ci prawdę. Nic na tym świecie nie może zaspokoić Twojej duszy poza mną. Stworzyłem Cię do czegoś znacznie większego, niż mogą zobaczyć Twoje oczy i niż może pojąć Twój umysł. Stworzyłem Cię do wieczności, do królestwa, które nigdy się nie skończy, do miłości, która nigdy nie zawiedzie. Czasami uciekałeś ode mnie, wątpiłeś we mnie, zastanawiałeś się, czy w ogóle istnieję. Ale nigdy nie odwróciłem od Ciebie mojego oblicza.
Moja miłość do Ciebie jest głębsza niż oceany i szersza niż niebo. Czekałem na Ciebie, abyś do mnie wrócił, abyś usłyszał mój głos, abyś zaufał mojemu planowi. Pukałem do drzwi Twojego serca, pragnąc, abyś je otworzył, abym mógł wejść i zamieszkać z Tobą. Czy czujesz to poruszenie w sobie? To przyciąganie w Twoim sercu? To ja. To mój duch woła Cię do domu. Błagam Cię teraz, nie zatwardzaj swojego serca, nie odwracaj się. Stoisz na krawędzi wyboru, który zadecyduje o Twojej wieczności. Wybierz mnie, a już nigdy nie będziesz taki sam. Już przygotowałem dla Ciebie drogę. Już zapłaciłem cenę za Twoje odkupienie. Mój Syn, Jezus, poniósł ciężar Twoich grzechów, Twojego wstydu, Twoich porażek. Wziął to wszystko na siebie, abyś mógł być wolny. Jego krew została przelana, abyś mógł zostać oczyszczony. Jego zmartwychwstanie złamało kajdany śmierci, abyś mógł mieć życie wieczne. Nie musisz nic więcej robić, tylko uwierzyć, poddać się i naśladować mnie całym swoim sercem. Czas się kończy, moje dziecko. Dni tego świata są policzone, a nadchodzi noc, gdy nikt nie będzie mógł już działać. Nie trać ani chwili na pogoń za rzeczami, które nie trwają. Nie daj się zwieść myśleniu, że masz jeszcze więcej czasu. Drzwi są teraz otwarte, ale nie będą otwarte na zawsze. Moje miłosierdzie jest wielkie, ale moja sprawiedliwość jest pewna. Wołam Cię, abyś odwrócił się od ciemności, abyś zostawił za sobą wszystko, co oddziela Cię ode mnie. Wejdź w moje światło, a dam Ci pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Nie bój się. Możesz czuć się niegodny, ale ja nazwałem Cię godnym. Możesz czuć się złamany, ale to ja czynię wszystko nowe. Możesz czuć się zagubiony, ale ja jestem dobrym pasterzem, który zostawia 99, aby znaleźć tę jedną owcę. To Ciebie szukam, to Ciebie wołam, to Ciebie kocham wieczną miłością.
Nie zostałeś stworzony, aby iść tą drogą sam. Umieściłem mojego ducha w Tobie, aby Cię prowadził, pocieszał i wzmacniał. Słuchaj mojego głosu, bo mówię w ciszy. Szukaj mnie całym swoim sercem, a mnie znajdziesz. Zbliż się do mnie, a ja zbliżę się do Ciebie. Zaufaj mi, a ja prostować będę Twoje ścieżki. Znam ciężary, które dźwigasz. Widzę ciężar na Twoich ramionach. Oddaj mi je, moje dziecko. Ja je poniosę. Poniosę je za Ciebie. Nigdy nie miałeś ich dźwigać sam. Moje jarzmo jest lekkie, a moje brzemię słodkie. Złóż swoje troski, swoje lęki, swoje żale u moich stóp, a ja dam Ci odpoczynek. Moja miłość nie jest jak miłość tego świata. Nie chwieje się, nie gaśnie, nie zawodzi. Kocham Cię doskonałą, niezmienną i wieczną miłością. Nic, co uczyniłeś, nie może oddzielić Cię od mojej miłości. Żaden grzech nie jest zbyt wielki, żadna pomyłka zbyt straszna, żadna przeszłość zbyt złamana. Jeśli się do mnie zwrócisz, przyjmę Cię z otwartymi ramionami. Oczyszczę Cię, uzdrowię i przywrócę Ci pełnię. Słyszysz mnie, dziecko? To jest Twój moment, to jest Twoja szansa. Wróg próbował odciągnąć Cię ode mnie, zapełnić Twój umysł kłamstwami, rozproszyć Cię troskami tego świata. Ale ja przecinam ten hałas. Przemawiam bezpośrednio do Twojego serca. Nie odrzucaj mnie, nie zwlekaj. Powiedz mi tak teraz. Poddaj się, a zobaczysz, jak moja moc działa w Twoim życiu. Jak nigdy dotąd. Wołam Cię, abyś był mój. Wołam Cię, abyś kroczył w sprawiedliwości, żył w świętości i stał mocno w wierze. Droga nie zawsze będzie łatwa, ale będę z Tobą na każdym kroku. Gdy nadejdą burze, będę Twoim schronieniem. Gdy pojawią się próby, będę Twoją siłą. Gdy wróg zaatakuje, będę Twoją tarczą.
Nie masz się czego bać, gdy jesteś ze mną, bo jestem większy niż wszystko, co może stanąć przeciwko tobie. Dziecko, powołałem cię do celu, który jeszcze się nie wypełnił. Nie zostałeś umieszczony na tej ziemi, aby błądzić bez kierunku, żyjąc tylko dla siebie i goniąc za rzeczami, które przeminą niczym poranna mgła. Stworzyłem cię do czegoś większego. Dałem ci życie, abyś mnie poznał, kochał i abyś sprawił, że moje imię będzie znane wszystkim ludziom. Twój czas jest krótki, a to, co z nim zrobisz, zdecyduje nie tylko o twojej wieczności, ale także o wieczności tych, którzy cię otaczają. Czy wiesz, dlaczego wciąż jesteś żywy? Ponieważ twoje powołanie jeszcze się nie wypełniło. Dzieło, które ci powierzyłem, nie zostało ukończone. Masz misję, powołanie, odpowiedzialność, której nie możesz zignorować. Nie jesteś tu przypadkiem, ani nie oddychasz bez powodu. Jesteś żywy, bo wciąż daję ci czas, abyś wypełnił moją wolę. Ale musisz działać teraz, bo czas się kończy. Spędziłeś swoje dni, szukając sensu, pytając o kierunek, zadając pytania o swój cel. Zastanawiałeś się, po co tu jesteś, o co naprawdę chodzi w twoim życiu. A jednak, moje dziecko, odpowiedź zawsze była przed tobą. Twój cel jest taki sam, jaki dałem moim uczniom, gdy chodziłem po ziemi. Pamiętasz moje słowa. Pamiętasz moje przykazanie dla nich. Powiedziałem im: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Powiedziałem im, aby czynili uczniami wszystkie narody, nauczali, chrzcili i szerzyli moją prawdę. A teraz mówię to samo do ciebie. Zostałeś wybrany, aby kontynuować moje dzieło. Zostałeś powołany, aby nieść moje przesłanie. Nawet najcichszy głos może zostać użyty, aby zmienić duszę. Szukasz drogi, by się uratować. Drogi, by zapewnić sobie wieczność. Posłuchaj mnie, moje dziecko.
Jest tylko jedna droga. Bądź posłuszny moim przykazaniom. Wypełnij swoje powołanie. Głoś moje słowo. Żyj moją prawdą. Prowadź innych do mnie. Tak znajdziesz prawdziwe życie. Teraz i na wieki. Nie marnuj czasu, który ci dałem. Nie spędzaj dni na gonitwie za rzeczami, które nie przetrwają. Cóż ci pomoże, jeśli zyskasz cały świat, a stracisz własną duszę? Jaki będzie z tego pożytek, jeśli będziesz żyć dla siebie, ale zaniedbasz powołanie, które na ciebie włożyłem? Nie powołałem cię do wygody, ale do odwagi. Nie wybrałem cię dla łatwości, ale dla wytrwałości. Nie zbawiłem cię, byś siedział bezczynnie, ale byś biegł w wyznaczonym wyścigu. Świat cię nie zrozumie. Wielu będzie cię wyśmiewać. Niektórzy będą cię nienawidzić. Ale nie bój się, bo mnie znienawidzili najpierw. Stań mocno, a ja cię wzmocnię. Mów odważnie, a dam ci słowa. Idź naprzód, a pójdę z tobą. Nie musisz znać każdej odpowiedzi. Nie musisz mieć wszystkiego zaplanowanego. Musisz tylko zaufać i być posłusznym. Podążaj za moim głosem, a poprowadzę cię. Zrób pierwszy krok, a wskażę ci drogę. Mów, a dotknę serc tych, którzy cię usłyszą. Możesz czuć się niegodny, ale ja cię wybrałem. Możesz czuć się słaby, ale moja moc doskonali się w słabości. Możesz czuć się mały, ale mogę dokonać wielkich rzeczy przez ciebie. Czas jest krótki, moje dziecko. Koniec jest bliski. Nie wiesz, ile dni ci jeszcze zostało. Nie zwlekaj dłużej. Nie odkładaj tego, co ci nakazałem. Zacznij teraz. Mów teraz. Działaj teraz. Dusze wielu od tego zależą. Nie milcz. Nie bój się, bo ja jestem z tobą. Aż do końca świata. Wybór należy do ciebie, moje dziecko. Czy będziesz posłuszny? Czy wypełnisz swoje powołanie? Czy wejdziesz w plan, który dla ciebie przygotowałem? Chodź za mną. Wykonaj dzieło.
Nie wiem, ile czasu mi jeszcze zostało. Moje dni są w Twoich rękach, ale bez względu na to, jak długo będę żyć, chcę spędzić ten czas, służąc Tobie i wypełniając cel, dla którego zostałem stworzony. Kiedy wezmę ostatni oddech i stanę przed Tobą, nie chcę przyjść z pustymi rękami. Chcę stanąć przed Tobą, wypełniwszy swoją misję, głosząc Twoje słowo, prowadząc duszę do Twojego królestwa. Pragnę usłyszeć Twoje słowa, dobrze uczynione, mój dobry i wierny sługo. Dlatego dziś, Panie, poddaję się Tobie. Odkładam na bok moje lęki, moje wątpliwości, moje egoistyczne pragnienia. Oddaję Ci moje życie, mój czas, wszystko, co mam. Użyj mnie, o Boże, dla Twojej chwały. Niech Twoja wola spełnia się we mnie i przeze mnie. Dziękuję Ci, że mnie wybrałeś. Dziękuję, że mnie powołałeś. Dziękuję, że powierzyłeś mi tę misję. Niech od dziś kroczę w posłuszeństwie. Niech nigdy nie oglądam się za siebie. Niech nigdy nie odwrócę się od Ciebie. Niech Twoje imię będzie uwielbione na całej ziemi przez dzieło, którego dokonujesz przeze mnie. W imię Jezusa Chrystusa, mojego Pana i Zbawiciela, modlę się. Amen.